Jak tylko mamy kłopoty, zwalasz odpowiedzialność na mnie. Jak w Mariborze. Pamiętasz Maribor?
Kochanie, proszę, nie zmieniaj tematu.
A ja mógłbym?
Zależy. Coś ty za jeden.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. A ty jesteś Eveline Gallo, zwana Łasiczką.
Przez przyjaciół.
Spokojnie, Merin, nie nadymaj się tak. No dobra, ty mów, czego chcesz?
Wolałbym porozmawiać w cztery oczy.
Evelyn nie ma przede mną nic do ukrycia, a...
A ty miałeś pomóc przy rozstawianiu ław. Pilnie.
Ale...
No dobrze, to jeszcze raz. Czego chcesz?
Zaproponować ci współpracę?
Doprawdy? Jakiego rodzaju?
Anonimowy występ. Bez publiczności. W pewnym domu aukcyjnym. A jeśli chodzi o wynagrodzenie, ile tylko zdołasz unieść.
Na szpicla mi nie wyglądasz. Myślę, że się dogadamy, ale widzisz, mam problem.
No, słucham. O co chodzi?
Widzisz, mieliśmy dać tu występ, sprzedaliśmy już bilety. A tymczasem nasz kolega z trupy, Van Sokole Oko, stracił wzrok. Pił alkohol z lewego źródła. Smutna historia, ale nie w tym rzecz. Widzowie czekają, więc albo ktoś go zastąpi, albo trzeba będzie zwracać pieniądze. Tyle, że już je wydaliśmy, co do grosza.
O, już widzę, dokąd to zmierza.
No to przejdę od razu do rzeczy. Weź udział w naszym występie, to pomogę ci.
A co miałbym robić? Skakać przez płonącą obręcz?
Nie. Strzelać do celu.
No, z kuszy strzelam nieźle, więc czemu nie? Wchodzę w to.
Świetnie. To jak, zaczynamy? Ludzie się niecierpliwią.
Jak to? Już? Tak bez prób?
Co tu ćwiczyć? Masz tylko strzelać do celu.
Dobra, raz kozie śmierć. Możemy zaczynać.
O, to mi się podoba. Człowiek, który nie boi się ryzyka. Idziemy. A teraz, panie i panowie, gwóźdź programu. Przed wami Geralt z Rivii! Zwycięzca turniejów strzeleckich w Angren, Dol Blathanna i Bindudze! Wow!
Co? Kiedy ja...
Geralt, łap za kuszę i do dzieła!
Na co czekasz? Strzelaj! Sezam masz czy jak?
Prosto w czoło mu strzel, wiewiórcowi.
Nie mogę na to patrzeć. Powiedz, jak skończy.
Prosto w czoło mu strzel.
Wspaniałym numerem Geralta z Rivii kończymy nasz występ. Dziękujemy i do zobaczenia!
Szkoda, że ten pan nie strzelił w elfa, ale by było śmiesznie.
Wiesz, nie wierzyłem, że wyjdę z tego w jednym kawałku. Dobra robota, Geralt.
No, jeden występ mamy już za sobą. A co z następnym?
Mamy kryjówkę w domu zielarza. Tu niedaleko, pod Oxenfurtem. Poproś go o wyciąg z krwawnika, to cię wpuści.
A może mnie tam po prostu zaprowadzisz?
Czemu nie? Chodźmy tam razem.
Oho, mamy komplet. Pora zaczynać. Ten skok to nie są żarty, więc jeśli ktoś z was się waha, ma wątpliwości, niech wyjdzie teraz, póki jeszcze może. Nasz cel to dom aukcyjny Borsodich, konkretnie skarbiec. Evelyn, wejdziesz przez wieżę, kiedy patrol skręci tu i spuścisz nam linę. Cała akcja nie może trwać dłużej niż 5 minut. To wystarczy?
Aż nadto.
Doskonale. Wchodzimy wszyscy do wieży. Stamtąd do domu aukcyjnego. W środku nie powinno być żadnej straży. Ale gdyby co, mamy Geralta. Potem w dół do skarbca. Quinto otwiera drzwi. Wchodzimy, bierzemy łupy i ulatniamy się przez sekretne przejście. Tyle z mojej strony. Jakieś pytania?
Wszystko pięknie, ale co jeśli coś pójdzie nie tak?
Każdy jest zdany na siebie.
Tak po prostu?
W tym fachu nie ma miejsca na przyjaźń.
Powinniśmy spodziewać się jakichś dodatkowych zabezpieczeń? Czy może pułapek?
Nic szczególnie groźnego. Tu, na parterze, jest sznur do dzwonu z wieży. Jeśli zabije na alarm, będziemy mieli kłopoty.
To co zrobić, żeby nie zadzwonił?
Nie ciągnąć za sznur. Tak jak mówiłem, dom aukcyjny będzie pusty. Nie spodziewam się kłopotów.
A sam skarbiec jest jakoś zabezpieczony?
Drzwiami, ale z tym sobie poradzisz. A jeśli pojawią się inne problemy, rozwiążemy je na bieżąco. Coś jeszcze?
Tak na zdrowy chłopski rozum. Skoro do skarbca prowadzi sekretne przejście, którym mamy uciec, to czemu tamtędy nie wejdziemy?
Dobre pytanie. No właśnie, czemu?
Każdy korytarz ma dwa końce, prawda? Jak sznurek. Znam położenie tylko jednego z nich. Jest w skarbcu, a drugi prowadzi gdzieś pod miasto, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Wybornie.
Ale gdybyś jednak...
Gdybym to ustalił, nie potrzebowałbym pomocy żadnego z was. Więc wierzcie, próbowałem wiele razy. Coś jeszcze?
Dobra, bierzmy się do roboty. Chcę to mieć za sobą.
Spotkajmy się w bramie koło wieży, równo o północy. I upewnijcie się, że nikt was nie śledzi. Ja dam sygnał kucharzowi w garnizonie.
A co z maskami? Wystawiono za mną listy gończe na całej północy od Jarugi po góry Smocze, więc...
Zajmę się tym. Ach, i jeszcze jedno. Jeśli ktoś z was doniesie strażom, wygada się przy piwie, zabije własnoręcznie.
Skoro boisz się, że ktoś zdradzi, to chodźmy wszyscy razem. Teraz.
Ktoś ma coś przeciwko? Potrzebuje więcej czasu? To chodźmy.